Doktor Radosław Różycki w naszym studiu. Dzień dobry, panie doktorze.
Witam panie redaktorze.
Adiunkt Kliniki Okulistycznej Wojskowego Instytutu Medycznego w Warszawie, chirurg okulista, operator w klinice M M L. Co to jest zaćma?
Witam panie redaktorze, witam radiosłuchaczy. Zaćma jest jedną z najbardziej rozpowszechnionych chorób okulistycznych dotyczących zmętnienia soczewki. Wokół mamy, można sobie trochę oko porównać do aparatu fotograficznego. Mamy soczewkę, obiektyw, którym możemy wymienić, no i światłoczułą błonę, tak jak klisza fotograficzna, no z którą już mamy więcej kłopotu, jeżeli, jeżeli chodzi o leczenie chorób siatkówki.
Mhm.
Tak? Natomiast zaćma po, właściwie od dwudziestego roku życia zachodzą zmiany w soczewce ludzkiej. Każdy z nas ma jakiś stopień zaćmy, natomiast to zmętnienie najbardziej dokucza osobom w dojrzałym wieku po sześćdziesiątym piątym roku życia.
A skąd to się bierze? Znaczy, wiek po prostu, coś się psuje, coś się tam zabrudza, co, coś, coś się tam zakleja, zalepia?
No dochodzi do, dochodzi do zmian degeneracyjnych, które powodują powstanie pewnych związków nierozpuszczalnych w soczewce i dlatego nie możemy zaćmy praktycznie leczyć farmakologicznie, możemy tylko spowalniać jej przebieg. No i stąd dochodzi do zmiany jej struktury, zmiany jej optyki, no i stąd mamy konieczność jakby tutaj leczenia tej jednostki chorobowej.
Mhm. Czy, czy nie, nie ma cudownego leku, takich kropli do oczu, że zakropę i się rozpuści ten, ten, ten zły fragment na moim oku?
Niestety nie ma, niestety nie ma. No i myślę, że osoba, która to wymyśli, będzie miała tutaj duży sukces <laughs> biznesowy. Natomiast do tej pory leczenie najbardziej skuteczne i bezpieczne to jest leczenie operacyjne.
Oho. To zanim o tym leczeniu, po czym poznać, że problem, z jakim się borykamy, to może być właśnie zaćma? Po tym, że gorzej widzimy?
Najczęściej. Najczęściej jest to właśnie związane z tym, że mamy pogorszenie widzenia. Czasem ta choroba przebiega stopniowo, stąd często nie mamy nieuświadomione pogorszenie widzenia, dopóki nie pójdziemy do okulisty i nie na tablicach, na konkretnych optotypach nie jesteśmy w stanie sobie tego dokładnie zmierzyć, tak? Natomiast pogorszenie widzenia, osłabienie percepcji barw, rozpraszanie światła, szczególnie w nocy, jak prowadzimy samochód, czasami podwójne widzenie, no to są te najczęstsze objawy, które występują u pacjentów, którzy mają początek zaćmy.
Mhm. No ale to mogą być objawy także różnych innych dolegliwości związanych z oczami. To niekoniecznie musi być zaćma.
No niekoniecznie, dlatego tutaj, jeżeli zauważymy takie objawy u siebie, najlepiej skorzystać z pomocy fachowca, który będzie w stanie w mikroskopie, czyli jeszcze w specjalnym urządzeniu, mógł ocenić przezroczystość tej soczewki, no i zaproponować i właściwie przede wszystkim rozstrzygnąć, czy mamy zaćmę, czy mamy inną chorobę oczu, no i zaproponować odpowiednie leczenie.
Mhm. A jak wygląda badanie? To jest takie standardowe badanie, jak idziemy do okulisty? Czy coś ekstra trzeba zrobić przy zaćmie?
To znaczy generalnie takim wykładnikiem, który jakby zmusza specjalistę do tego, żeby przyjrzeć, poszukać się jakiejś choroby, jest ostrość widzenia. Generalnie jak mamy osłabienie, no to musimy znaleźć przyczynę. I stąd Badamy wtedy w powiększeniu oko, bo oko jest małą strukturą i to doskonale potrafi ocenić, czy ta przezroczystość soczewki wpływa tutaj na pogorszenie widzenia i mamy do czynienia z zaćmą, czy jednak trzeba szukać innych przyczyn.
Mhm. Czy to jest takie badanie, które da się zrobić w czasie jednej wizyty u lekarza, który ma oczywiście odpowiedni sprzęt, czyli przychodzimy na tę wizytę, siadamy gdzieś tam, patrzymy się, on tam nam zagląda do tego oka, sprawdza jedną, drugą, trzecią, czwartą rzecz, mówi, aha, panie Romanie, zaćma.
Oczywiście dla y, okulisty jest to podstawowa jednostka chorobowa, którą rozpoznaje i nie stanowi żadnego problemu, żeby to y, ocenić. Natomiast oczywiście zaćma y, może korelować i może również być y, połączona z innymi jednostkami chorobowymi. Czasami soczewka jest tak mocno zmętniała, że my nie widzimy dna oka i stąd to rokowanie co do poprawy ostrości widzenia po leczeniu jest trudne do jednoznacznego określenia.
Mhm. Co by było, gdybyśmy takiej zaćmy nie leczyli? No bo może, jeżeli ta, ta wada nie jest aż taka zła, no czujemy, że coś jest nie tak, prawda? Ale nie jest aż tak źle, jakoś sobie radzimy.
Tak.
Okulary, korekcja, a trochę więcej odpoczynku i jakoś na przykład jak jesteśmy kierowcą, możemy sobie dalej radzić. Czy, czy możemy to zostawić? Jakie są konsekwencje nieleczenia zaćmy?
Panie redaktorze, generalnie oczywiście jest różny stopień nasilenia tej zaćmy i są przypadki zaćmy początkowej, która przeszkadza mniej i daje możliwość normalnego funkcjonowania. Natomiast w wielu przypadkach uniemożliwia prowadzenie pracy zawodowej, czytanie, oglądanie telewizji i ona cały czas postępuje. Różnie u różnych osób. U jednego rozwinie się szybko w ciągu roku, u innego będzie to proces paroletni. Natomiast proszę sobie wyobrazić, że jest to jedna z najczęstszych przyczyn odwracalnej ślepoty na świecie. Aż dwadzieścia pięć milionów ludzi na całym świecie choruje, a mogłoby dobrze widzieć, gdyby z-, była możliwość, to po pierwsze, bo nie we wszystkich krajach jest możliwość leczenia dobrego, y, chirurgicznego, y, mogłaby widzieć, mogłaby odzyskać pełną ostrość widzenia i w wielu przypadkach u naszych pacjentów udaje się to uzyskać, bo y, jakby mamy w tej chwili takie możliwości.
A czy to się może samo cofnąć? Czy, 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 czy zdarza się, słuchacze pytają, już mam tu takie es em esy.
Są bardzo rzadkie.
Bywają przypadki, że zaćma cofa się samoistnie, więc może nie warto leczyć, czasami lepiej poczekać. To popsikamy do oka jakieś te krople tam powstrzymujące trochę, trochę witamin, trochę jakichś suplementów diety cudownych reklamowanych w różnych miejscach i, i może.
Chciałoby się, chciałoby się mieć takie możliwości, natomiast z mojego już piętnastoletniego doświadczenia klinicznego nie znam przypadku, w którym doszłoby do zupełnego wycofania się procesów związanych ze zmętnieniem soczewki, czyli z zaćmą. Są pewne uwarunkowane zaburzeniami metabolicznymi zaćmy, gdzie uzupełnienie enzymów właśnie pewnych e, substancji może spowolnić ten proces albo go trochę wycofać.
Mhm.
Natomiast zupełne odwracalne zaćmy poza zaćmą galaktozemii nie ma.
Czyli, czyli to są takie, takie cudowne myślenie, że ktoś komuś opowiedział, że się cofnęło samo, to może my też spróbujemy. Rozumiem, że pan się przez kilkanaście lat pracy w poważnym miejscu nie spotkał się z czymś takim.
Nie spotkałem. Dokładnie.
Panie doktorze, A czy są jakieś choroby, które mogą przyspieszać rozwój zaćmy? Cukrzyca na przykład.
Oczywiście, oczywiście. Wszystkie zaburzenia metaboliczne związane właśnie jakby z pewnym osłabieniem organizmu będą wpływały na szybszą progresję, czyli szybsze postęp, postępowanie zmętnienia soczewki, urazy, jaskra, inne choroby oczu, choroby zapalne oczu, no wszystko to, co jest związane jakby z bezpośrednim chorowaniem narządu, jakim jest oko, będzie wpływało oczywiście na szybsze postępowanie zaćmy. No i tak jak choroby ogólne, choroby immunologiczne, cukrzyca, choroby, które są związane z upośledzeniem funkcjonowania jakby całego organizmu, będą wpływały.
Czyli mogą. Czyli potrzebny jest taki ogólny wywiad, bo są sytuacje, w których to może przyspieszyć zdecydowanie i może się pogarszać dużo prędzej niż, niż u innych.
Tak.
To nie jest tak, że u jednego pacjenta i u drugiego dokładnie tak samo. Jeszcze jedno pytanie w tej części i za chwilę zrobimy małą przerwę. Pan Robert pyta, czy zaćma może być dziedziczna? Czy to jest tak, że jak w rodzinie wszyscy chorowali wcześniej i on o tym już wie, to on ma większe prawdopodobieństwo, że zachoruje?
Nie udowodniono bezpośredniego, dominującego czynnika związanego z dziedziczeniem zaćmy, natomiast też nie ma w drugą stronę badań, które by to zupełnie negowały. Czyli mówiąc inaczej, istnieje pewne ryzyko, niewielkie na szczęście, że u osób, które miały w rodzinie pacjentów z zaćmą, ta choroba może wystąpić również u członków rodziny, natomiast dziedziczenie jest recesywne, wielopunktowe, więc nie musi taka konieczność nastąpić.
Mhm. To za parę minut ciąg dalszy będzie dokładnie o tym, jak to się leczy i co pan tam robi, jak już ten pacjent przychodzi na to poważne dziabnięcie takie, można tak powiedzieć. Doktor Radosław Różycki, adiunkt Kliniki Okulistycznej Wojskowego Instytutu Medycznego i chirurg okulista, operator w klinice M M L, jest gościem Czterech Pór Roku.